Drogi Alanku, więc ja ci, <laughs> więc ja ci odpowiadam, wiesz, zapytaj pani, która wynajmowała mieszkanie Morysowi, dlaczego grał tylko pół rundy. To być może ona ci odpowie, bo ja tego nie będę mówił.
Alanek jeszcze pyta, dlaczego Morys grał tylko pół, pół rundy i ma, pozdrawia trenera i ma jeden zarzut, dlaczego Łukasz Seweryn, który sobie nie radził, był wystawiany w pierwszym składzie. To takie pytania z czatu.
Zapytaj pani, która wynajmowała mieszkanie Morysowi, dlaczego grał tylko pół rundy. To być może ona ci odpowie, bo ja tego nie będę mówił. I to jest w zasadzie tyle, co mam do powiedzenia na temat Morysa. A na temat Kuby?
Łukasz, Łukasz Seweryn.
Na temat Łukasza? Łukasz był młodzieżowcem, grał na prawej obronie. Być może, patrząc na potencjał Morysa, który miał za sobą już mecz na poziomie ekstraklasy, Morys miał więcej doświadczenia, natomiast on był niesamowicie ambitny, niesamo, nawet z kontuzją nieraz grał, dawał zespołowi, chociaż oczywiście nie ustrzegał się błędów, był bardzo zaangażowany w trening, świetny człowiek i w ogóle, nawet w ogóle nie uważam, że powinienem tłumaczyć z tego, dlaczego on, bo po prostu dlatego, że zasługiwał pod każdym względem. Pod względem profesjonalizmu, pod względem zaangażowania, pod względem grania, że to, co od niego oczekiwałem, bo y, zawsze od zawodnika powinieneś oczekiwać to, co może ci dać, a nie to, co ma dać, a czego nie ma. I on to robił.